Trondheim, dwadzieścia Oscar Sierra, sto dwadzieścia dziewięć, Krzysztof Norwegia. Bardzo ładnie, Mirku, wychodzisz, trójeczka, sygnał nawet pcha się poza trójeczkę, modulacja bardzo ładna, bardzo głośna.
Fajnie, Krzysztofie. Jeszcze raz powtórzę moje imię Mirek, Rybnik, Polska Południowa. Pozwolisz, że opublikuję nasze nagranie, bo ja nagrywam takie łączności, wiesz, na paśmie C B i publikuję na swoim kanale na YouTubie. Czy wyrażasz zgodę, żebym to mógł ewentualnie opublikować? Wiadomo, są dzisiaj takie czasy, a nie inne, więc ja zawsze wolę zapytać. Proszę, Krzysztof.
Oczywiście, że wyrażam zgodę, publikuj i dużo, dużo filmu nagrywaj z, z moją modulacją, tym bardziej, że ja jestem fazę testów, ale cały czas jeszcze porównuję sobie mikrofony, i, ale wiem, że już z tego, z którego teraz nadaję, prawdopodobnie jak mówi yy, moich korespondentów, także chyba przy nim zostanę. Oczywiście, że Mirku nagrywa i zgadzam się na, na opublikowanie tego filmu.
Super, dziękuję serdecznie za, za, za tutaj za zgodę. Pozdrawiam, pozdrów tam ode mnie kolegów, którzy mnie nie słyszą, bo nie, niestety do mnie nie dolatują. E, Moja stacja to kenwood T S dwa tysiące, mikrofon stacjonarny Sadelta Echo Master Pro, aktualna moc sto watów, antena na dachu, e, tuner antenowy zewnętrzny jest C G trzy tysiące i osiem metrów linki e, takiego przewodu poziomo powieszonego. No, fajnie się to spisuje na, na niskich pasmach, na K F-owych, ale tutaj to troszeczkę marnie chodzi. No, jutro będzie pogoda, będę stawiał antenę pionową na jedenaście metrów, także myślę, że będzie lepiej. Dzięki serdeczne, Krzysztofie, za, za łączność. Pozdrawiam jeszcze raz serdecznie, no i do następnego usłyszenia. siedemdziesiąt trzy.
Również dziękuję serdecznie za łączność siedemdziesiąt trzy dla Ciebie, Mirku. Trzymaj się, pozdrawiam. Koledzy wszyscy, którzy mnie słyszą na częstotliwości, pozdrowienia macie od Mirka z Rybnika.